Bruno Jasieński, But w butonierce, Panienki w lesie. Zalistowiał cicho sennie, w cicho płaczu cicho las. Jak chodziły nim panienki, pierwośnianki, ekstazerki, kołysały się, schylały, rwały grzyby w bombonierki, atłasowe żółte grzyby, te, co rosną tylko raz. Opadały pierwsze liście na sukienki crêpe de Chine, kołysały się rytmicznie u falbanek walansjenki. Zapłakały białe brzozy, podkrążone demiodenki i złe buki stare mruki, pogrążone w wieczny splin. Zalistowiał, zakołowiał, zaechowiał w cicho śnie, posypały się kropelki na pluszowe pantofelki, zostawiły żal maleńki, zostawiły żal niewielki, pójdą dalej cieniem alej. Będzie płacz, a może nie.